Cześć, witam was. Dziś zaprezentuję wam Cart mod. Mod dodaje do gry wózki. To zaczynamy. Zaczniemy od craftowania deski. Tu robi się tak. Potrzebujemy 4 desek. O. Później koła do wózka. Dwa koła. Rękawice, żeby ciągnąć wózek. Jeszcze dwa patyki są potrzebne. No i tych części normalnie są niepotrzebne do niczego poza wózkiem. Kraftujemy wózek, tak? Mamy wózek. No i dobra. To wózek służy do położenia na przykład w nim skrzyni. O i wygląda on tak. Można go pchać, chociaż nie warto pchać, bo nie wiadomo gdzie skręci. Żeby go ciągnąć za sobą, klikamy prawy przycisk myszki. Trzymając rękawicę w dłoni. Nas to trochę spowalnia, ale... O i jak widać ciągniemy wózek. No nie można z nim biec. No i wózek chodzi za nami tylko jedną kratkę. Wyżej. Jak ktoś ma modę, żeby się wspinać po ścianach, na przykład ja na Smart Moving, no to już wózek za nami nie wiedzie. O, wjechał. Dziwne. Co będę się bawił. No i dobra. Ale 3 raczej nie powinien wjechać. No jak widać nie może wjechać na 3. Na 2 też nie powinien móc wjechać. Czemu on wjechał? No nie może wjechać na 2. Pewnie podjechał coś. O i jak za daleko odejdziemy i on się zablokuje, to on już za nami nie będzie jeździł. To i można ciągnąć tylko jeden wózek. Nie można ciągnąć dwóch. No. W lewym dolnym rogu, tutaj o, jest pokazane. Jak ciągniemy, to o this car is following you, że idzie za nami. I do tych wózków można włożyć tylko skrzynię, piecyk i crafting boxa. O, i wygląda trochę tak za skrzynią.
Tu może włożyć piecyk, a tu crafting. No i możemy ciągnąć tylko jeden ze sobą. No jak widać. No i każdy z nich ma normalne swoje właściwości. Jak klikniemy ręką tylko, znaczy byle czym, byle nie rękawicą, no to jak widać otwiera nam się okienko i możemy sobie coś powiedzmy tu przetopić. No i się przetapia, jak widać. Tutaj możemy coś sobie zrobić. Powiedzmy. No, jak widać. No tutaj włożyć. Nie ma animacji otwierania i dźwięku. No. No i wózek można zniszczyć ręką. Tylko trzeba kilka... O. Wypada nam wszystko, co z niego jest. No, jak wiecie, też wypada wszystko. A i nie można tam włożyć innych klocków poza tymi trzema. Tylko to się nie da włożyć. Powiedzmy, bo to też się nie da. Tylko piecyk się da, skrzynię i stół rzemieślniczy. To jak widać wpadnie do lawy. No to się rozwala tak jakby od obrażeń. Tak my idziemy. O i wpadnie za nami do lawy, to się nie spsuje. Szybko. Zostaw wózek. Uff. A jak sam wózek wpadnie do lawy. O. To się wyszło. Aha. Ech. Szybciej. No. To jak wpadniemy z wózkiem, ze skrzynią do lawy. Jeszcze włożyłem? O, włożę jeszcze jakieś jajka. To jak wózek wpadnie do lawy. Z tym? No, wpadaj do lawy, że...
No to uzyskujemy te rzeczy. Znaczy jak wpadnie bez nas, to się spalą. Powinny się spalić wszystkie. No i to chyba z tego łada na tyle. Przejdźmy do instalacji. A więc wchodzimy w stronę podaną w opisie. Tu mamy stronę moda, modloadera. Tutaj jest wszystko pokazane, jak to co wygląda, jak zrobić. Zjeżdżamy tutaj na dół i klikamy download cart client. Zapisujemy plik na pulpicie, ja zapiszę. Wy zapisujecie sobie gdzie chcecie. Skończyło. To już nie będzie potrzebny teraz modloader. Czekamy chwilę. Klikamy skip ad. Bierzemy zapisz plik. Zapisujemy gdzie chcemy. Dobra, zamykamy. No i te dwie rzeczy. Już jakie mamy, to wciskamy Windows R. Wpisujemy procent app data. Wchodzimy w folder .minecraft, folder mods. Tu wrzucamy plik z modem. Później wracamy i wchodzimy w folder bin. Później w minecraft.jar. Odpalamy jako WinRAR. Włączamy modloadera, czy folder. Przerzucamy wszystko. No i to wszystko. Teraz powinien się normalnie odpalić i działać. No i widać, działa. To dzięki za obejrzenie. Oceniaj, komentuj. Cześć.